Cześć, witam Cię serdecznie, Gosia Wyczowska z tej strony. Dzisiaj opowiem Ci o takich dziesięciu najpopularniejszych zastosowaniach absolutnie wyjątkowego olejku z kurkumy. Ten olejek wywołał u mnie efekt wow i wywołuje tak naprawdę za każdym razem, kiedy po niego sięgam. Jest tym olejkiem, który zawsze chciałabym mieć w domu. Posłuchaj, olejek z kurkumy jest otrzymywany tak naprawdę z korzenia, tak? Z korzenia tej rośliny, ponieważ w korzeniu znajduje się najwięcej tych środków, substancji, które są dla nas najkorzystniejsze. Uzyskiwany jest metodą destylacji parowodną, tak jak większość olejków. Możemy go zażywać doustnie, możesz go zażywać, na przykład smarować na ciało, oczywiście pamięta-, pamiętając, żeby rozcieńczyć olejem kokosowym na przykład, i możesz go też stosować w dyfuzorze. Więc te trzy takie najbardziej popularne metody aplikacji możesz stosować na co dzień. Jego takim najpotężniejszym działaniem, z którego tak naprawdę <clears throat> bierze się wiele, wiele chorób, jest jego działanie przeciwzapalne. Tak jak wcześniej powiedziałam, choroby często zaczynają się różnymi y, sytuacjami, różnymi stanami zapalnymi w naszym organizmie, dlatego bardzo ważną rzeczą jest, żeby już na samym początku te stany zapalne likwidować. I olejek z kurkumy bardzo dobrze się do tego nadaje. Ja ostatnio przekonałam się w okresie zimowym, stosowałam go za każdym razem, kiedy um, czułam, że um, rozwija się jakaś choroba w moim ciele, kiedy zaczęłam kichać, kiedy zaczynałam kaszleć, czy, czy coś w, te, w tym rodzaju. Zawsze sięgałam po olejek z kurkumy. Czasem dodawałam olejku imbirowego, natomiast kurkuma była zawsze. Używałam go wtedy doustnie w takich kapsułkach. Więc posłuchaj, a propos stanu zapalnego, to jest takie jego pierwsze, najważniejsze zastosowanie. Dlaczego i jak on działa, tak? Ma taką substancję, posiada taką substancję alkurm, ja Wam przeczytam, dobrze? Alkurkumen, ponieważ jest bardzo ciężko wymówić tą nazwę, dlatego muszę się posiłkować nazwą zapisaną gdzieś tam na moich, w, no, w moich notatkach. Alkurkumen. Występuje właśnie w tym olejku i ma on za zadanie tak naprawdę, właściwie znajduje się, ta substancja znajduje się jeszcze w takiej jednej substancji, która jest, którą jest kurkumina, którą jest bardzo ważna substancja i praktycznie jedna z najważniejszych występującej, występująca w kurkumie. Właśnie ta substancja działa przeciwzapalnie na cały nasz organizm, a głównie na nasz układ pokarmowy.
Więc y, układ pokarmowy, jeżeli macie jakiegokolwiek rodzaju problemy z układem pokarmowym, ale też z układem kostno-stawowym. Bardzo wiele osób pyta mnie, co polecam właśnie na układ kostno-stawowy, to polecam również kurkumę. Oczywiście jest cała masa jeszcze innych olejków, ale kurkumę do, polecam do tego um, stosować doustnie. Oczywiście tylko taką, którą możemy stosować doustnie, bo tutaj jest bardzo ważna, bardzo istotna kwestia. I tutaj, żeby była sprawa jasna, ja mm, omawiam tylko i wyłącznie olejki najwyższej jakości, te, które mm, w większości mogą być spożywane doustnie, a, a kurkuma może być. Więc, więc y, wszystkiego rodzaju problemy kostno-stawowe, problemy z układem pokarmowym. Y, Bardzo sugeru-, właściwie wiele, wiele różnych badań sugeruje, że kurkuma ma właściwości też przeciwnowotworowe, więc to jest, to jest trzecie zastosowanie. Kolejne zastosowanie to jest, bardzo poprawia nasz układ krążenia, detoksyfikuje nasze ciało, zwłaszcza używany doustnie. Poprawia trawienie, o czym też już wcześniej mówiłam. Poprawia na, stan naszych włosów, nas, naszej skóry. Poprawia też nasze, um, możemy go wykorzystywać w kuchni do wielu, wielu potraw. Na pewno wiele razy stosujecie taką kurkumę mieloną, która no jest też, ma, ma też dodatkowo kolor, natomiast kurkuma w postaci olejku ma mm, bardzo intensywny zapach, więc zwykle jeżeli dodaję do potrawy, dodaję jedną kroplę, ma naprawdę intensywny, intensywny smak. Więc wszelkiego rodzaju problemy z sercem, poprawia pracę naszego mięśnia sercowego. No, no i oczywiście chroni skórę i działa też przy, silnie jako środek, znaczy może tak, może wspomagająco, może nie silnie, ale jako wspomagająco, jako środek, który może być wykorzystany właśnie w sytuacjach, kiedy mamy uczulenia, tak? Uczulenia skórne zwłaszcza. Więc to jest te dziesięć zastosowań, chyba dziesięć, tak? <laughs> Mam nadzieję, że policzyłam dziesięć. dziesięć takich podstawowych zastosowań. Więcej, jeżeli jesteś moim stałym klientem, jesteś moim klientem zarejestrowanym, znajdziesz info, więcej informacji o tym olejku, bardziej szczegółowych, znajdziesz na naszej grupie Olejki Eteryczne Biblioteka, do której Cię zachęcam, jeżeli tam jeszcze nie dotarłaś. Natomiast jeżeli chciałabyś się dowiedzieć czegoś więcej, to napisz do mnie, ja udzielę, każdej osobie udzielę więcej informacji na ten temat. Aktualnie będę miała ten olejek w czerwcu, więc prowadzę zapisy zarówno dla moich istniejących klientów, jak i klientów, którzy jeszcze nie są moimi klientami. Chętnie zapraszam. Jeżeli jesteś zainteresowany i chciałabyś mieć ten olejek, to zapraszam, napisz do mnie, ja wszystko wyjaśnię Ci po kolei, jak to zrobić. Pozdrawiam Cię i miłego dnia. Pa, pa!